Jezusa tylko w te dwa palce. Jakim prawem więc przyjmuje się komunię świętą na łapę? I to nie kapłan, tylko zwykły wierny. Jakim prawem? Ale w dawnych święceniach kapłańskich świeżo upieczony kapłan miał natłuszczane dwa palce oliwą specjalną, tłuszczem specjalnym, bo dotykał nimi konsekrowanego ciała Chrystusa. I istotnie, gdy kapłan w momencie przeistoczenia sprawia mocą Chrystusowych słów, że trzymany chleb w tych dwóch palcach staje się ciałem Zbawiciela, trzymał te palce złączone aż do momentu, kiedy po Komunii Świętej wiernych ministrant oblał je trzymane nad kielichem strugą wody, którą następnie kapłan z niego wypija. Kto dzisiaj z kapłanów tak czyni? Zwróćcie na to uwagę na mszach świętych. Kto z kapłanów trzyma tak te dwa palce jednej i drugiej ręki? Nie czynią tak, bo nie znają, jakie to ma znaczenie, więc przypomnijmy to znaczenie. W starożytnym prawie rzymskim istniały rzeczy zwane extra commercium, to znaczy takie, których nie wolno było sprzedawać. Były dwa rodzaje tych rzeczy. Extra divini iuris, czyli zastrzeżone bóstwu, do których należały cmentarze, posągi bóstw, świątynie, opiekuńcze bóstwa bram wiodących do miasta. I były rzeczy przynależne ludziom extra humani iuris. I do nich należały drogi, rzeki i morza. To nie podlegało sprzedaży. I połączone palce kapłana odwołują się do tego rzymskiego prawa. Z chwilą, gdy dotknęły ciała pańskiego podczas konsekracji, zostały wyłączone ze zwykłego użytku i należą nie do kapłana, tylko do Boga. Dlatego kapłan nie śmie na rękę przyjąć Pana Jezusa tylko w te dwa palce. Jakim prawem więc przyjmuje się komunię świętą na łapę? I to nie kapłan, tylko zwykły wierny. Jakim prawem? Ale kto dzisiaj uczy młodych kapłanów tego, co wam przed chwilą powiedziałem? Skąd mają o tym wiedzieć? Nikt ich tego nie uczy.
Kto z nich pamięta o przepisie kościelnym mówiącym jasno, kto może dotykać rzeczy poświęconych kultowi Bożemu? Sobór Trydencki poucza, aby jak najskuteczniej ochronić godność tak dostojnego sakramentu, władzę udzielania go zastrzeżono wyłącznie dla kapłana. Kościół zakazał również na mocy swojego prawa, by nikt, oprócz osób konsekrowanych, poza przypadkami wielkiej konieczności, nie śmiał dotykać lub podawać naczyń liturgicznych, bielizny kielichowej czy innych sprzętów koniecznych do jej sprawowania. Zarówno kapłani, jak i wierni mogą więc zrozumieć, jak wielka powinna być pobożność i świętość tych, którzy mają konsekrować, rozdawać czy przyjmować Eucharystię. Kto z kapłanów, nawet gorliwych, wie o tym przeczytanym przed chwilą przepisie? I dlaczego go nagminnie łamie, pozwalając, by ministranci przynosili, rozkładali na ołtarzu naczynia liturgiczne i zanosili je z powrotem do Eucharystii? Przecież ten przepis nadal obowiązuje w Kościele. Mały krok w kierunku tego, by święte rzeczy zastrzeżone tylko dla kapłanów spowszedniały, straciły swoje święte znaczenie i w oczach tych młodych ludzi, i kapłanów. W momencie Komunii Świętej, gdy przyjmuję konsekrowaną hostię, wskazane są maksymalne przejawy pobożności oraz adoracji wewnętrznej, co jest oczywiste, i zewnętrznej. Fakt, że hostia jest taka malutka, w żaden sposób nie upoważnia nikogo do traktowania jej podczas Komunii Świętej bez należnych oznak czci. A przecież w Kościele naszych czasów najmniejszą, najbardziej kruchą i najbardziej bezbronną osobą jest Pan Jezus pod postaciami eucharystycznymi podczas Komunii Świętej. Więc skoro tak jest, to tym bardziej z naszej strony należy Mu okazać najwyższą cześć i pokorę.
Czyniąc refleksję nad powyższym, papież Benedykt szesnasty snuje myśl o pokornym przyjmowaniu Jezusa Eucharystycznego. Nawiązując do Pisma Świętego, powiada pięknie, że modlitwa może być wysłuchana dzięki pokorze, bo modlitwa korzącego się przenika obłoki. Dlatego, abym nie stracił wiary, powiada papież, zginam kolana przed Ojcem, co jest znakiem pokory na dwa sposoby. Po pierwsze, z tego powodu, że ten, kto zgina swoje kolana, w pewien sposób uniża się i poddaje temu, przed którym klęka. W ten więc sposób ukazuje się rozpoznawanie własnej słabości i małości. Po drugie, z tego powodu, że w kolanach znajduje się moc ciała. Stąd więc ten, kto zgina kolana, ukazuje braki swojej mocy. Dlatego zewnętrzne znaki zostają przedstawione Bogu w celu nawrócenia i wewnętrznego ćwiczenia duszy. Jak w modlitwie Manasesa zginam kolana mojego serca oraz będzie się mi kłaniać wszelkie kolano. I stawia papież po tej refleksji słuszne pytanie, skierowane również do nas. Czy należymy do tych, którzy zginają kolana przed Bogiem, czy raczej do tych, którzy wolą stać? Gdy staniemy już przed Panem nieba i ziemi, nasza postawa będzie wyrażała dumną kontrolę i samowystarczalność, czy raczej pokorne poddanie się i skupioną adorację. Niech sobie to przeczytają wszyscy duchowni, którzy lekceważą Najświętszy Sakrament. Duch liturgii kardynała Ratzingera.